Na moim kanale można zobaczyć film o starożytnym Izraelu i początkach judaizmu. Można zobaczyć również film na temat Arabów i początkach islamu. Jest także odcinek, w którym opowiadam o dawnych wierzeniach Słowian, a więc nie mogło zabraknąć filmu o początkach chrześcijaństwa. I właśnie dziś zapraszam Was do obejrzenia materiału o takim tytule: Początki chrześcijaństwa. Zaczynamy! Mimo że nie każdy z Was musi być wyznawcą tej czy innej wiary, to każdy powinien być świadomy tego, jak wielki wpływ mają one na historię i wszelkie wydarzenia związane z istnieniem cywilizacji. Chrześcijaństwo, które dzisiaj stanowi religię o największej liczbie wyznawców, obejmującej 1/3 wszystkich wierzących ludzi na świecie, ściśle wiąże się z życiem zwłaszcza jednego człowieka, mianowicie Jezusa Chrystusa. Stan źródeł, którymi dysponujemy, nie daje możliwości na poznanie w pełni historycznego przebiegu życia Chrystusa. Jednak najwięcej informacji zawdzięczamy Nowemu Testamentowi, czyli czterem Ewangeliom, a są nimi te według Mateusza, Marka, Łukasza i Jana oraz Dzieje Apostolskie, 21 listów apostolskich, w tym 14 listów świętego Pawła i Apokalipsa, nazywana objawieniem Jana. Powstanie Nowego Testamentu również nie jest łatwe do precyzyjnego określenia. Wiadomo jedynie, że żadna z części nie zaczęła być spisywana wcześniej niż w latach 60., a więc minimum 30 lat po śmierci samego Jezusa. Natomiast z innych lektur dowiadujemy się, że Jezus z Nazaretu urodził się w Betlejem za czasów panowania w Imperium Rzymskim Oktawiana Augusta, kiedy to Judea była zarządzana przez Rzym przy pomocy lokalnych władców, w tym przypadku Heroda Wielkiego. Chyba wszyscy kojarzymy tę opowieść z religii. Urodziny Jezusa według dokładnych obliczeń przypadają na 747-748 rok od powstania Rzymu, czyli 7-6 rok przed naszą erą. Ale w wyniku pomyłki popełnionej przez Dionizusa Małego, który na polecenie papieża Jana I Ustalił datę narodzin Chrystusa na 754 rok od powstania miasta Rzym, przyjęto datę początku ery chrześcijańskiej. A papież wprowadził w użycie powszechne ten sposób datowania, ustalając dzień narodzin Jezusa pierwszym rokiem nowej ery. Jezus działalność publiczną prowadził przez niespełna 2 lata swojego życia i to w dodatku na sam jego koniec. Były to już czasy cesarza Tyberiusza i prefekta rzymskiego na terenie Judei Poncjusza Piłata. Jezus przyjął chrzest z rąk Jana Chrzciciela i zaczął nauczać, a jego nauki dotyczyły przede wszystkim zreformowania judaizmu, nadania mu znacznie głębszej materii religijnej, która zapowiadać miała nadejście Królestwa Bożego. No co w obliczu utracenia niezależnego państwa żydowskiego mogło być bardzo atrakcyjne dla niektórych odbiorców. Mówił o miłości do jedynego Boga oraz bliźnich. Obiecywał zbawienie i życie po śmierci każdemu, kto będzie stosować się do jego nauk. Dodatkowo Jezus promował nierygorystyczne podejście do szabatu, czyli takiego żydowskiego święta polegającego na zaprzestaniu jakiejkolwiek pracy oraz wszelkich nakazów Tory, zwłaszcza w sytuacji, gdy ci najbardziej gorliwi w przestrzeganiu zasad judaizmu Żydzi nie przejawiali tak prostej, a jednocześnie ważnej dla Jezusa zasady, mianowicie miłosierdzia wobec innych ludzi. No i co chyba najbardziej rozwścieczyło jego przeciwników, to kwestia nazywania się Synem Bożym i Mesjaszem, który zbawi wszystkich grzeszników, którzy będą iść jego drogą. Gdy jednych to przyciągało, innych mało by powiedzieć, że odrzucało. Saduceusze i faryzeusze dostawali wręcz furii, gdy słyszeli o działaniu Jezusa, ponieważ uważali, że psuje ono porządek religijny ustalony przez nich samych. A że ci drudzy wchodzili również w skład Sanhedrynu, czyli takiego swego rodzaju żydowskiego sądu, żydowskiej instytucji sądowej, to dla Jezusa nie mogło się to dobrze skończyć. Sanhedryn wydał polecenie aresztowania samozwańczego w ich mniemaniu Mesjasza i następnie przekazali go władzom rzymskim w Jerozolimie. No i z oskarżeniem dążenia do władzy królewskiej i przywrócenia niezależnej Judei, która od 6 roku naszej ery była już prowincją rzymską. Jezus został skazany na śmierć. Co ciekawe, faryzeusze dążyli podstępem i perfidią do politycznego charakteru zarzutów, a nie religijnego, ponieważ Rzymianie do działalności Chrystusa podchodzili jak do niegroźnego zabobonu wewnątrz starej religii judaizmu. I za to raczej nie skazaliby go na śmierć, która według zasad żydowskiego Sanhedrynu miałaby polegać na ukamienowaniu.
Natomiast za przestępstwo polityczne kara śmierci była niemalże pewna i polegała na ukrzyżowaniu. Jezus wyrokiem sądu zostaje uznany za politycznego buntownika i ginie na ulubionym narzędziu tortur Imperium Rzymskiego, czyli właśnie na krzyżu. Pierwsi wyznawcy Jezusa, uważający go za Mesjasza, nadali mu drugie imię, które brzmi Chrystus, a oznacza namaszczony lub pomazaniec. Natomiast po śmierci Jezusa jego nauki były rozpowszechniane przez jego najbliższych uczniów, nazywanych oczywiście apostołami, których było 12. Zaczęli oni głosić wszem i wobec, że ich Pan 3 dni po śmierci zmartwychwstał i zachęcali innych do przyjęcia chrztu oraz przyłączenia się do grona naśladowców Syna Bożego. I choć apostołowie byli tymi najbliższymi Chrystusowi, to jednak niewliczany w grono 12 Paweł z Tarsu odegrał bardzo ważną rolę w rozwoju nowej wiary. Jego pierwotne imię żydowskie brzmiało Szaul i był niegdyś bardzo zagorzałym faryzeuszem krytykującym ukrzyżowanego Jezusa. No ale podczas swojej podróży do Damaszku doznał objawienia i po 3 latach spędzonych na pustyni i dokładnym przyswojeniu zasad nowej wiary, Paweł powrócił do Jerozolimy i rozpoczął gorliwą misję apostolską. Głosił zasadę, że chrześcijaninem może zostać dosłownie każdy, niezależnie od pochodzenia i statusu społecznego czy majątkowego. I choć na początku jego słowa nie były zbyt pozytywnie odbierane przez innych uczniów Chrystusa, to jednak po czasie udało mu się przekonać Piotra do wspólnego działania w rozprzestrzenianiu chrześcijaństwa nawet wśród pogan. Paweł podejmował się licznych podróży misyjnych, w tym 3 naprawdę dużych, pokonując różnymi sposobami około 30 tysięcy kilometrów. Dzięki jego apostolskiej działalności szeregi chrześcijan dynamicznie się powiększały. No a tam, gdzie zakładał ośrodki chrześcijaństwa, posyłał bardzo cenne z religijnego punktu widzenia listy, których przypisuje mu się 14. Wskazują one również, że dzięki niemu chrześcijaństwo wyszło poza krąg żydowskiego społeczeństwa, no i też weszło w świat starych hellenistycznych i rzymskich wierzeń. Natomiast ostateczne oderwanie się chrześcijaństwa od judaizmu następuje po upadku powstania żydowskiego i zburzeniu świątyni jerozolimskiej, co wydarzyło się w 70 roku. Pierwsi chrześcijanie łączyli się we wspólnoty nazywane gminami, w których zaczęła tworzyć się hierarchia. W jej skład wchodzili prezbiterzy, czyli kapłani, ich pomocnicy nazywani diakonami, natomiast kierownictwem nad całością gminy zajmowali się biskupi.
Wierni pod ich przewodnictwem spotykali się na wspólnych modlitwach, a dotychczasowe formy kultu zostały znacznie uproszczone. Na przykład dawne składanie ofiary ze zwierząt zamieniono poświęceniem chleba i wina, które wierni spożywali jako ciało i krew Jezusa. Pierwszym biskupem gminy chrześcijańskiej w Rzymie został jeden z najbliższych uczniów Jezusa, Piotr, który w okresie prześladowań chrześcijan w czasach cesarza Nerona został ukrzyżowany, zresztą na swoją własną prośbę, głową w dół. Po śmierci Piotra każdy następny biskup rzymski przyjmował tytuł papieża. No i już widzicie, że nowa wiara chrześcijańska nie zamierzała poddawać się po stracie ważnych jej krzewicieli. Można by powiedzieć, że każda przeszkoda pojawiająca się na drodze chrześcijan tylko ich umacniała i powodowała tworzenie się ogromnej, a następnie bardzo wpływowej tożsamości religijnej. W pierwszej połowie I wieku chrześcijanie nie byli traktowani poważnie przez Rzymian, którzy podchodzili do chrześcijan jak do jednej z wielu sekt judaizmu. Jednak po wspomnianym wcześniej wyraźnym odłączeniu się od Żydów, sami wyznawcy wiary mojżeszowej występowali przeciwko chrześcijanom. No i niejednokrotnie podburzali administrację imperium. No, natomiast cesarze rzymscy do połowy III wieku nie wydali żadnych jednoznacznych i konkretnych ustaw przeciwko chrześcijanom, co nie zmienia faktu, że byli oni bardzo często pociągani do odpowiedzialności karnej na podstawie różnych oskarżeń, no do których należały na przykład zarzuty o wprowadzanie zamętu w społeczeństwie albo posądzenia o, to jest ciekawe, tajemnicze praktyki, jak chociażby rzekome zabijanie niemowląt, by pozyskiwać ich krew do sprawowania komunii. No i jeszcze tam cała masa innych rzeczy, które wymyślić są w stanie ludzie widzący duże zagrożenie w odmiennym światopoglądzie, no a już zwłaszcza w odmiennym światopoglądzie religijnym. A tak po prawdzie chrześcijanie podpadali głównie nieuczestniczeniem w obchodach świąt związanych z religią politeistyczną Rzymu. No nie składali darów bogom i Rzymianie uznawali to za groźny przesąd, który może spowodować gniew tych bogów. I taki właśnie charakter miały prześladowania chrześcijan, religijny, a nie polityczny, choć czasami wygodni oni byli do zrzucenia winy za powszechne klęski, jak chociażby ta związana z pożarem Rzymu w 64 roku za czasów Nerona.
Mimo przewlekle występujących represji i prześladowań ze strony władzy, no, podburzanej przez społeczeństwo oczywiście, chrześcijanie rośli w siłę, udowadniając, że zwalczanie tej religii przynosi odwrotny skutek. Doprowadziło to do sytuacji, kiedy w 313 roku cesarz Konstantyn Wielki wydał dokument nazywany dziś Edyktem Mediolańskim, który wprowadzał wolność wyznania chrześcijańskiego na terenie imperium. A jeszcze krok dalej zrobił ostatni cesarz niepodzielonego Imperium Rzymskiego, Teodozjusz I Wielki, który w 392 roku uznał chrześcijaństwo za religię państwową i zakazał wyznawania innych. No, dla chrześcijan był to ogromny sukces, ale czy dla całej cywilizacji? Nie sądzę. Musimy tutaj wypomnieć Teodozjuszowi na przykład wprowadzenie zakazu organizowania Igrzysk Olimpijskich, ponieważ cesarz uznał taką formę uprawiania sportu za zwyczaj pogański i barbarzyński. Świat czekał aż 1503 lata do roku 1896 na przywrócenie rywalizacji sportowej na areny do tego przeznaczone. Natomiast tu już wychodzimy poza temat dzisiejszego odcinka, który jest przecież o początkach chrześcijaństwa. No więc podsumowując, wraz z rozpoczęciem działalności publicznej Jezusa Chrystusa pojawiła się na świecie nowa wiara zwana chrześcijaństwem. Jej podstawą są nauki Jezusa, które po Jego śmierci zapisywali Jego uczniowie nazywani apostołami, tworząc w ten sposób Pismo Święte Nowego Testamentu. Sam Jezus Chrystus był postacią historyczną, która według mnie wywarła największy wpływ na ludzi w historii świata. W zachodnim świecie od momentu jego narodzin zaczęto liczyć czas nowej ery, która ma obecnie 2025 lat. I tak szczerze mówiąc, ciekawy jestem, jaka rzecz byłaby w stanie ją zakończyć i rozpocząć nową erę. Jeśli macie jakieś pomysły, napiszcie je w komentarzu. No, napiszcie, o czym myślicie, co takiego mogłoby to być. No, moi drodzy, w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i zachęcam do subskrypcji, komentowania całej masy tych innych rzeczy, do wspierania mojego kanału Detektyw Historii. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć!